Poniedziałek, ósmego czerwca, Piotr Seifert, witam Państwa. Rozpoczynamy informacje. A dziś w serwisie powstanie Legnicki Komitet Referendalny oraz o hotelu dla zwierząt. Na terenie Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Legnicy rozpoczęły się egzaminy na kartę rowerową. Do egzaminu przystąpi ponad sześciuset pięćdziesięciu uczniów z dwunastu legnickich podstawówek. To wspólna inicjatywa Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu, Urzędu Miasta oraz szkół podstawowych i Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. W poniedziałek rano jako pierwsi do egzaminu przystąpili uczniowie ze szkoły podstawowej numer dwadzieścia. Uczniowie poddani byli sprawdzianowi wiedzy i umiejętności związanych z bezpieczeństwem na drodze. Najpierw teoria.
Egzamin składa się z piętnastu pytań. Na każde pytanie jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź. Natomiast czas jest taki nieograniczony, tak, że to dostosowujemy się po prostu do uczniów. Jedni odpowiadają szybciej, drudzy wolniej.
Uczniowie do tego egzaminu się przygotowali, jak się okazało, dobrze, bo większych problemów z zasadami ruchu drogowego nie było.
Znaczy w szkole mieliśmy takie kartkówki ze znaków drogowych i tam pani nam oceny stawiała i tak też nas właśnie przygotowywała do tego egzaminu.
Rower to doskonała rozrywka. Coraz więcej osób decyduje się na jazdę na dwóch kółkach. To bardzo dobrze. Dzieci także chętnie jeżdżą.
E, Od pięciu lat, ale wtedy mi nie wychodziło. Dopiero teraz tak się dokładnie nauczyłam, tak. W tym roku jakoś.
To kto cię uczył? Czy sama jeździłaś, czy ktoś ci pomagał?
Sama.
Oprócz wiedzy i umiejętności ważny jest przede wszystkim zdrowy rozsądek, a tego niestety czasami brakuje.
Przeraża mnie, nawet jadąc samochodem, widząc rowerzystę, który nieodpowiednio jest ubrany, nawet w dzień, że ludzie nie mają przede wszystkim wyobraźni. Przecież nawet jeżeli ktoś nie ma kamizelki, można ubrać jaskrawą koszulę, jaskrawą kurtkę. Będziemy wtedy o wiele bardziej widoczni. A jeżeli chodzi o brawurę, no często widzę właśnie młodych ludzi, którzy przejeżdżają, co mnie też przeraża, na przejściu dla pieszych na rowerze.
Dlatego tego typu inicjatywy są jak najbardziej pozytywne, bo uczą tych pozytywnych, bezpiecznych zachowań na drodze. O czym należy pamiętać przede wszystkim?
No tak o znakach też trzeba pamiętać, trzeba znać te znaki i trzeba znać ruch, czy prawostronny, czy lewostronny.
Wtedy dopiero można wybrać się na drogę podobną do tej, jak w miasteczku ruchu drogowego.
Dla ciebie co jest trudniejsze? Teoria czy praktyka?
Teoria.
A z teorią uczniowie poradzili sobie doskonale.
Poseł Platformy Obywatelskiej Robert Kropiwnicki zapowiada powołanie Legnickiego Komitetu Referendalnego. Chodzi oczywiście o ogólnokrajowe referendum, które odbyć ma się we wrześniu tego roku. Wniosek do Senatu w sprawie referendum skierował prezydent Bronisław Komorowski po pierwszej turze wyborów prezydenckich. Referendum odbędzie się szóstego września tego roku. Wynik będzie wiążący, jeśli zagłosuje więcej niż połowa uprawnionych do głosowania.
Chcemy dwudziestego drugiego czerwca zrobić takie duże spotkanie referendalne, może duże to, ale za inicjatywę Komitetu Referendalnego w Legnicy, żeby rozpocząć dyskusję też z Legniczanami, a w Legnicy o tych trzech pytaniach. One, to będzie spotkanie tych, którzy chcą wziąć udział w takim komite-, Legnickim Komitecie Referendalnym.
Poseł Robert Kropiwnicki na pierwsze pytanie dotyczące J O W-ów i trzecie dotyczące przepisów prawa podatkowego zagłosuje na tak. Jest natomiast przeciwny utrzymaniu dotychczasowego sposobu finansowania partii politycznych z budżetu państwa.
Należy przede wszystkim rozpocząć poważną debatę na temat finansowania partii i roli partii. Bo ja traktuję to pytanie trochę jako pretekst do dyskusji o roli partii. Dzisiaj jest bardzo negatywna opinia o partiach politycznych, bo się mówi, że są złe, że decydują partyjniacy i tak dalej.
Model finansowania partii politycznych w opinii posła można odpowiednio wypracować. Może on być taki jak na przykład w przypadku organizacji pożytku publicznego, gdzie przekazujemy jeden procent swojego podatku. Przez kilka tygodni młodzi głogowianie przebywali w Niemczech, gdzie odbywali staże w ramach projektu Erasmus. Teraz są bogatsi o nowe umiejętności i lepiej władają językiem. Te atuty mogą wykorzystać przy rozpoczęciu kariery zawodowej. W Zespole Szkół Ekonomicznych podsumowano projekt.
Staże odbyło kilkudziesięciu uczniów w zawodach technik logistyk, technik hotelarstwa, technik żywienia i usług gastronomicznych oraz kucharz.
Staż był bardzo fajny, bardzo mi się podobało. Jest to takie oderwanie od rzeczywistości i bardzo miło spędziłam ten czas. Poznałam wielu nowych ludzi, doszkoliłam się, język również doszkoliłam. Bardzo, bardzo fajnie.
Było bardzo ciekawie, nie mieliśmy żadnej monotonii, codziennie robiliśmy co innego. Na magazynie uczyliśmy się robić no, codziennie innych rzeczy. Przez cały miesiąc nie było takiej monotonii, nie mieliśmy problemów z porozumiewaniem się z pracownikami, bo jak czegoś nie rozumieliśmy, to pomagali nam w taki sposób wytłumaczyć, żebyśmy to zrozumieli.
Zanim pojechali na projekt, przeszli taki etap przygotowania do projektu, mieli zajęcia edukacyjne, między innymi poszerzające umiejętności językowe, umiejętności zawodowe, również zajęcia.
Pedagogiczno-psychologiczne po to, żeby umieli się odnaleźć w nowych warunkach właśnie za granicą.
Każdy z uczestników zagranicznego stażu otrzymał specjalny certyfikat potwierdzający jego odbycie. Młodzi ludzie liczą na to, że pozwoli im to na lepszy start w przyszłej karierze zawodowej.
To bardzo pomoże w poszukiwaniu pracy, oczywiście za granicą też. I język też właśnie pomoże nam bardziej, już będziemy wiedzieć, jak możemy się zachować w danym kraju, jak postąpić i jak znaleźć pracę. To jest bardzo dobry projekt.
Na pewno będzie lepiej znaleźć pracę niż innym ci, co na przykład nie byli na tych praktykach, bo mamy już na przykład zdobyte już jakieś doświadczenie zawodowe.
Pozwalają z kolei uzyskać taką jeszcze dodatkową umiejętność, która się nazywa mobilność, a mobilność umożliwia w przyszłości zatrudnienie się w każdym miejscu Europy. I dlatego to jest tak ważne, żeby o tym głośno powiedzieć i zachęcić pozostałych uczniów do brania udziału w przyszłości w takich projektach.
Bowiem uczniowie Zespołu Szkół Ekonomicznych będą mieli możliwość wyjechania na podobne staże także w przyszłym roku szkolnym.
W ostatniej kolejce pierwszej ligi piłkarze Miedzi przegrali na wyjeździe z Chrobrym Głogów jeden do trzech. Jedynego gola w tej potyczce dla naszej drużyny strzelił Mateusz Zatwarnicki, dla którego był to pierwszy gol na pierwszoligowych boiskach. Zakończenie rozgrywek jest kwintesencją całego sezonu, w którym legniczanie wypadli słabo. Sen o ekstraklasie skończył się na początku sezonu i po odejściu trenera Wojciecha Stawowego Miedzianka grała już tylko o utrzymanie w lidze. Ostatecznie podopieczni Janusza Kudyby zajęli dwunaste miejsce w tabeli. Właściciele tego hotelu reklamują atuty swojego obiektu. Cicha i spokojna okolica, autorski pomysł i projekt przewidujący rzeczywiste potrzeby tych, którzy na nocleg się zdecydują. Ma powstać jeszcze plac zabaw i basen. Hotel dla psów powstał w Dobroszowie, dziesięć kilometrów od Legnicy. Tuż przed letnim sezonem właściciele często mają dylemat, co zrobić z czworonogiem. Pojechać na wakacje razem byłoby najlepiej, ale nie zawsze się da. Oddać psa znajomym czy rodzinie z tym bywa różnie. Hotele dla psów zyskują na popularności.
To jest nasza pasja od wielu lat. Od y, około dziewięciu lat jesteśmy y, posiadaczami psów. Y, mamy też hodowlę y, labradorów. Y, działamy w Związku Kynologicznym tutaj w oddziale w Legnicy. Y, I jakby pasjonujemy się, tak, Zabawą z psem, poznawaniem psów.
W hotelu tym jest dziesięć miejsc, wygodne, przestronne, sześciometrowe pomieszczenia. W zimie jest i grzanie, a do tego wygodne legowisko. W każdym pokoju kamera, a w razie potrzeby klient hotelu nie jest sam, bo ktoś przyjdzie i pomoże. Ile taka przyjemność kosztuje?
Cennik jest uzależniony w ogóle od różnych potrzeb właścicieli, tak? Wielkość psa, jego waga, <clears throat> ilość tych psów, sezon, w którym, w którym tutaj pieski będą mogły przebywać.
Jak przeliczyliśmy, minimum to czterdzieści złotych. W tej branży konkurencja jest jeszcze niewielka. Polska to rynek rozwijający się.
Na terenie naszej samej Legnicy i okolic Legnicy nie ma tego, nie ma za dużo. Z tego, co się orientuję, jest jeden gdzieś w okolicach Legnickiego Pola. Natomiast tutaj my jesteśmy w stanie za, po, zaspokoić zapotrzebowanie mieszkańców zarówno Legnicy, jak i Chojnowa, Lubina, Złotoryi, nie tylko Legnicy właśnie.
Hotel jest przewidziany na dziesięć miejsc ze względu na to, żebyśmy jak mogli otoczyć jak najlepszą opieką zwierzęta, żebyśmy mogli poświęcić im czas, ponieważ my nie tylko przetrzymujemy psy, czyli są nakarmione i napojone, ale także opiekujemy się nimi, czyli jakby spędzamy z nimi czas, tak? Psy będą trzy razy dziennie wypuszczane na zewnątrz, będzie z nimi zabawa, będą się bawiły między sobą, jeśli właściciel wyrazi taką zgodę, to będzie już w trakcie podpisywania tego powierzenia psa. Właściciel wtedy wyraża zgodę, czy psy się mogą bawić z innymi zwierzętami.
W niedługim czasie na terenie posesji ma powstać jeszcze plac zabaw i basen, tak aby rozłąka w minimalnym sposób zaszkodziła samopoczuciu piesków. A na zakończenie zaproszenie na festyn. trzynastego czerwca w sobotę Legnicka Spółdzielnia Mieszkaniowa zaprasza na wielki festyn z okazji pięćdziesięciopięciolecia tej spółdzielni.
Duży festyn związany z pięćdziesięciopięcioleciem spółdzielni będziemy organizować trzynastego czerwca od godziny, planujemy od godziny dwunastej do dwudziestej pierwszej na terenie z tyłu za wieżowcem na Galaktycznej, między Domem Kultury a wieżowcem Galaktycznej. Będzie sporo atrakcji jest przygotowanych, zapraszamy naszych mieszkańców i wszystkich mieszkańców Legnicy. Planujemy zakończyć cały festyn koncertem zespołu Top One.
I tym zaproszeniem kończymy dzisiejsze informacje. Ja zapraszam Państwa jeszcze na prognozę pogody oraz do odwiedzania nas na stronach internetowych dami t v kropka p l. Dziękuję, do widzenia.